Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Drodzy Państwo, 24 lutego 2022 roku, no myślę, że już na zawsze zapisze się w kartach historii jako dzień słabo ciekawy. Wiecie, że to jest również ten dzień, kiedy nie tylko rozmawiamy o agresji, ale rozmawiamy również o eksodusie ludzi z terytorium Ukrainy, między innymi do Polski, ludzi uciekających przed wojną. Drodzy Państwo, 13 marca tego roku weszła w życie ustawa, tak zwana specustawa ukraińska. Ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym. Drodzy Państwo, ta ustawa całkowicie zmienia nasze podejście, jeżeli chodzi o podejście narodowościowe do udzielania wszelakiego wsparcia w gminie, powiecie i nie tylko. Wiecie doskonale, że zmieniają się zasady pomocy społecznej, zmieniają się zasady świadczeń rodzinnych, zmieniają się inne ustawy, chociażby o wspieraniu rodziny. No właśnie, zmieniają się poprzez rozszerzenie katalogu osób uprawnionych. Mało tego, proszę Państwa, dotychczasowe regulacje też pozostają aktualne. No i teraz, jak odróżnić, czy ktoś idzie na starych zasadach, czy ktoś idzie na nowych zasadach, a może jedno środowisko będzie naraz szło i na starych, i na nowych, a może w ogóle się okaże, że pewnym grupom w ogóle żadna pomoc się nie należy. Będziemy starali się przedstawić to Państwu na naszym spotkaniu dotyczącym specustawy ukraińskiej, na które Państwa serdecznie zapraszam.